Raz bardzo serdecznie. Przepraszamy za problemy z zasięgiem. Zacznę może jeszcze raz. Jesteśmy w miejscowości Rypin. Ja jestem Bartosz Hunter. Dokonaliśmy kolejnego ujęcia obywatelskiego z artykułu dwieście czterdzieści trzy Kodeksu Postępowania Karnego. Patrol policji został już wezwany. Niestety Mariusz, który ma rzeczywiście pięćdziesiąt osiem lat, a w rzeczy-, w rzeczywistości jest osobą niepracującą, lecz podawał się za szesnastolatka. Przyjechaliśmy dzisiaj z grupą Elusive Child Protection Unit Poland, by ująć obywatelsko pana o skłonnościach, wchodząc podejrzenie o skłonnościach pedofilskich. Niestety live nie mógł być przeprowadzony z panem, ponieważ pan nie przyznaje się do winy pod żadnym pozorem, mimo to, że internetowe wabiki dwukrotnie, trzykrotnie wysyłały mu wiadomość na tą, na telefon, z którego korzystał, z komunikatorów, z których korzystał. Niestety przed samym live'em, gdy już pan zgodził się z nami rozmawiać, domownicy wezwali po prostu patrol policji ze względu na to, że ujęliśmy pana i do wyjaśnienia sprawy, po czym przyjechały dwa radiowozy, pięciu policjantów. W pewnym, przez moment zrobią nas z ludzi, <laughs> którzy po prostu napadli pana. Takie było wezwanie. Niemniej jednak po przyjeździe funkcjonariuszy policji okazało się, że nic takiego nie miało miejsca. Pan w tym momencie jest zamknięty, zabezpieczony. My będziemy kierować się na K P P do miejscowości wskazanej. Chciałbym powiedzieć krótko o przebiegu rozmowy korespondencji. Pisał z trzema wabikami od nas z naszej grupy, niemniej jednak pokazując nam swojego, pokazując nam swojego Facebooka. O, przepraszam bardzo za to. Pokazując nam swojego Facebooka, okazało się, że miał poblokowanych wiele wabików. I nie tylko wabików, były też tam realne dzieci. E, oczywiście pan nie przyznawał się do, do niczego. Przyjechaliśmy tu ze względu na twardą dziecięcą pornografię, na pornografię dzieci e, nago, bez żadnych ubrań, bez bielizny. Dodatkowo e, pan po prostu w sposób nachalny e, prosił o zdjęcia dzieci, prosił też o to, by dziecko się masturbowało. Pisał na tematy seksualne związane z seksem, o zbliżeniu płciowym, wypytywał się, czy mama z tatą tak robią.
Wysłał bardzo dużo swoich zdjęć, po czym został zweryfikowany, chociażby pokazował nam zdjęcie z wojska, które miał. To samo zdjęcie wysłał jednemu z naszych wabików. Dodatkowo od miesiąca korespondował jeszcze z większą ilością wabików z nie naszej grupy, co też nam to pokazał. Po prostu próbując się przyznać, pokazał nam zablokowane dzieci wabiki internetowe, gdzie korespondował, twierdził, że podszywa się, podszywa się po prostu. Dziękujemy bardzo za miłe słowa. Dziękujemy bardzo za miłe słowa. Próbował wytłumaczyć się tym, że podszywa się jego syn, po czym pokazaliśmy mu dwa jego poprzednie konta, przyznał się, że to są jego konta, nie potrafił się wytłumaczyć. Próbowaliśmy też z nim porozmawiać już tak po prostu.
Dzięki, zawsze oglądam.
Dzięki, dzięki wielkie, pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy za uwagę. <laughs> Jesteśmy w całej Polsce, przepraszam bardzo, ale tutaj ludzie, jest środek dnia, środek miasta, ludzie nam gratulują, dziękują. W tym momencie już jeden patrol odjechał z ujętym panem, drugi jeszcze tutaj z naszymi chłopcami rozmawia, po czym będziemy musieli się kierować. Ja jeszcze krótko tylko o tym, co wypisywał. Mamy przygotowane top dziesięć w ogóle wypowiedzi tego pana, oczywiście do których się nie przyznał, ale ja może przytoczę chociaż y, kilka. Kasiu, boli cię jak wkładasz palec? Nie wstydź się. A wsadziłabyś cały? Wytrzymasz z bólu? Rób tak, żeby ci było cudownie. Bądź moją dziewczyną. Możesz sobie robić tak palcami. E, wielokrotnie namawiał na masturbację do dziecka. Pytał, czy sobie włożył już palec. Pytał również o włosy łonowe na miejscach intymnych dziecka. Również pytał o to, czy może włożyć swojego siusiaka w cipkę, że tak zacytuję. Tym bardziej ten pan, naszym sukcesem jest to, że został ujęty ze, ze względu na to, że posiadał dziecięcą pornografię. Dzień dobry. Którą, dzień dobry, którą tak naprawdę też rozpowszechniał, bo wysyłając dziecięcą pornografię, jest to artykuł dwieście dwa kodeksu karnego. Za dokonany czyn grozi od dwóch do piętnastu lat, z tego co pamiętam. Krótko jeszcze na temat pana, który podawał się tak naprawdę za szesnastolatka. Cały czas czynności są tutaj trwane. Podawał się za szesnastolatka, wysyłał zdjęcia swojego syna, z tego co mówił, które pokazał nam zresztą w swojej galerii. Pokazał też nam zdjęcia, które wysyłał dzieciom, jakieś emotki, ikonki, tego typu rzeczy.
W tym momencie już drugi patrol podje-, podjeżdża, odjeżdża, przepraszam. My jako grupa kierujemy się również za patrolem do najbliższego K P P. Złożenia zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa z artykułu dwieście i dwieście dwa. W tym momencie już łowcy dołączyli. My jako grupa dziękujemy za ten krótki live. Niestety nie udało się porozmawiać z ujętym panem. Po prostu ubiegł nas ktoś z racji tego, że naszliśmy tego pana. Choć spotkaliśmy go tak naprawdę pod blokiem, nie weszliśmy do domu, był pod blokiem. Rozmawiał z nami grzecznie, my też byliśmy grzeczni. I tak naprawdę dziękujemy bardzo za tego krótkiego live'a. I życzymy wszystkiego dobrego i spokojnego dnia, a dla nas to, zdradzę tajemnicę, mam nadzieję nie ostatnie ujęcie. Dziękujemy bardzo.